Pana Adama Zarębę, zastępcę dyrektora Małopolskiego Ośrodka Ruchu Drogowego w Nowym Sączu. Przed nami nagrody ufundowane przez partnerów i sponsorów zlotu. Szanowni Państwo, z panem dyrektorem rozmawialiśmy nieco wcześniej, ponieważ ta nagroda zostanie przekazana załodze, z którą związana jest pewna piękna pokoleniowa historia, o czym powiem już za chwilę. I nagroda Małopolskiego Ośrodka Ruchu Drogowego w Nowym Sączu dla załogi numer czterdzieści jeden. To jest Fiat sto dwadzieścia osiem trzy P wersja Sport z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku. Bartek, ale dziadka chciałbym zobaczyć, dziadka Marka chciałbym zobaczyć na scenie. Dziadku Marku, poczekamy. To znaczy nie tyle. <laughs> To jest historia, ja ją mogę opowiedzieć. Dziadek z wnukiem tak naprawdę naprawiali ten samochód. Pan Marek miał wcześniej Nyskę w bardzo dobrym stanie, odrestaurowaną, ale kiedy, jak sam mówi, w krzakach gdzieś wynalazł od jakiegoś właściciela Fiata sto dwadzieścia osiem trzy P, postanowił sprzedać Nyskę, ponieważ nowa miłość się pojawiła i żeby były środki finansowe. Nyska została sprzedana, Fiat wygląda pięknie i teraz pan Marek z wnukiem. No i teraz już nie, oni są w trójkę w ogóle, słuchajcie, to jest dziewczyna Bartka, powitajcie ją gorącymi brawami. Dzisiaj pan Marek mówi tak: Krzysiek, rok temu byłem ja i Bartek, teraz jestem ja, Bartek i dziewczyna i naprawdę jest im z tym dobrze, gorące brawa dla niej. Piękna historia w ogóle. Historia, która pokazuje, że nie tylko samochody, relacje są ważne. I Marek Limanówka mi to powtarzał wczoraj, dzisiaj, ja się z tym zgadzam. Najpierw relacje, a potem samochody, bo jak jest najpierw relacja, to potem piękne rzeczy wychodzą. Słuchajcie, podejdźcie na środek trochę bardziej, żeby was było dobrze widać.
Właśnie widzę, że coś jest tak strasznie.
Piękna historia, bardzo dziękujemy. Gorące brawa dla was, gratulujemy. A, drodzy Państwo, zaginął mi mały Karol. Ile ma lat? To szukamy Karola. Jak Karol wygląda? W co jest ubrany?
Czarna czapka Batmana.
A nie, to już nie trzeba nic więcej mówić. Szukamy czarnej czapki Batmana. Pięciolatek Karol. Rozejrzyjcie się, proszę. I pani zostaje przy scenie, a my szukamy e, Karola. Jak ktoś znajdzie, e, drodzy Państwo, będzie gorąca owacja. Będzie nagroda przez e, piękne oklaski. Szukamy Karola. Natomiast ja zapraszam, szanowni Państwo, na scenę e, zastępcę prezydenta miasta Nowego Sącza, pana Artura Bochenka, który wręczy nagrodę prezydenta Lubomira Handzla. E, I to jest nagroda dla najstarszego pojazdu. Dzień dobry, panie prezydencie.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Trudno było wybrać pojazd.
Tak, ponieważ wszystkie są znakomite, ale powiedzmy, że w tej jednej już obrał z tych pojazdów, bo myślę, że moim zdaniem który, który zasługuje na
No to uwaga, szanowni Państwo, nagroda prezydenta Lubomira Handzla, prezydenta miasta Nowego Sącza dla najstarszego pojazdu.